Łatwiej jest poradzić sobie z sytuacją, która nas spotyka, jeżeli będziemy starać się znaleźć dla siebie odpowiednią drogę. Czyli jeżeli na przykład ty miałeś wcześniej do czynienia ze sportem, poszedłeś dalej tą samą ścieżką sportu, po prostu ten sport dostosowałeś do sytuacji, z którą się mierzysz.
Tak. Do własnych potrzeb, tak.
Mhm. A jeżeli ktoś na przykład interesował się czy programowaniem, jakąkolwiek swoją ścieżką, to warto jest pamiętać o tym, żeby tego nie zamykać, tylko zastanowić się, w jaki sposób teraz swoje życie dostosować do siebie.
Tak, dokładnie. I wydaje mi się, że to jest jakby strzał w dziesiątkę i tak należy robić.
Mhm.
No, można wszystko robić, tylko naprawdę otwórzmy się jakby szerzej, głębiej i zaufajmy jakby sferze wyższej i idźmy swoją drogą i nie poddawajmy się nigdy, nie? To jest takie, żyjmy bez limitu, bez ograniczeń.
A dalszą część tej rozmowy zobaczysz na kanale Inspiranki na YouTubie. Pamiętaj, żeby